Witam wszystkie koleżanki hodowczynie, kolegów hodowców, wszystkich sympatyków mojego kanału, wszystkich widzów. Wszyscy patrzymy na sezon gołębi młodych, który aktualnie trwa, a tak naprawdę już też trzeba patrzeć na nowy sezon, więc dzisiaj troszeczkę o nowym sezonie. Nowy sezon, czyli sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, sezon gołębi dorosłych. Żeby gołębie dobrze latały, muszą się fajnie w zdrowiu wypierzyć i do tego sezonu je trzeba przygotować. Tak naprawdę nowy sezon się już zaczął, <clears throat> więc ja dzisiaj e, tutaj troszkę taką wzmiankę o, o przygotowaniach do nowego sezonu. Pierwszym przygotowaniem do nowego sezonu, jakby najważniejszą rzeczą jest wypierzenie gołębi. Pokażę Wam tu, jaką teraz stosuję karmę. U mnie w tej chwili gołębie lotowe wychowują młódki, dlatego ja wzmacniam karmę pierzeniową jeszcze jakby białkiem dodatkowo, a pokażę tutaj, co konkretnie stosuję, bo będę przygotowywał karmę. Więc jeśli chodzi o karmę, to do karmy ziarnistej używam tutaj Goldwina, karmy pierzeniówki. Do karmy pierzeniowej dodaję granulat pierzeniowy z T J W Bio, Biotimet. Możemy się mu bliżej przyjrzeć. Jest to mieszanka w okresie pierzenia. Ja tak daję około tu do trzydziestu procent podają. Ja daję no mniej więcej tą jedną piątą, jedną piątą tego granulatu. I co ona zawiera? Zawiera, tu piszę, wszelki zestaw witaminowy, pozytywne bakterie, cholinę, biotynę, wszystko co jest potrzebne do, do pierzenia, kwas foliowy, taki zestaw, zestaw po prostu, zestaw po prostu witamin, mikroelementów, sód, mangan, miedź, <clears throat> metionina, lizyna, czyli składniki tutaj budowy, budowy piór. Zaraz pokażę, w jaki sposób ja przygotowuję karmę dla gołębi rozpłodowych i lotowych. Wiadomo, wszystkie chowają w tej chwili młode i się też już pierzą, więc do dzieła. Więc u mnie to wygląda w ten sposób, że daję karmę pierzeniówkę z Goldwina. Trzy kubki, trzy kubki pierzeniówki.
To samo do drugiego wiaderka. Po prostu, żeby się lepiej rozmieszało, daję trzy kubki pierzeniówki. Ponieważ chowają młode, wzmacniam to e, karmą białkową, czyli dodaję do tego jeszcze białeczko, dwa kubeczki, czyli mam tu łącznie pięć, o, łącznie pięć kubków. Do takiej karmy, czyli dwa kubki, trzy kubki pierzeniowej, dwa kubki e, B K. Taką karmę zwilżam e, na zmianę. Dziś będę ją zwilżał olejem Omega Oil, także to dam na karmę. Tu akurat mam już nowy. Tu jest taki dozownik, naciska się i do drugiego. Jak podam ten olej, to trzeba go wymieszać. Ach, ciężko się zakręca wszystko jedną ręką. A, bo w złą stronę kręciłem. Tu jest olej ze świeżych węgorzy. Hmm. Także ma kwasy omega, karoteny. Następnie to wymieszam ten olej. Dlatego daję tu pół wiaderka, żeby się dobrze rozmieszało. Drugie wiaderko. O! I jak rozmieszam ten olej z tą karmą, to podaję do tego, e, wysuszam to Proimmuno. Proimmuno podaję cztery razy w tygodniu, e, często, e, i na przemian. Albo idzie ten olej, albo idzie Aqua Amino, to tak e, na przemian jest, jest e, zmieniane, więc dzisiaj dostaną Proimmuno, to są dobre bakterie, bardzo lubię ten preparat. To jest taki proszeczek. No i podaję to na karmę.
Czyli nabierzemy łyżką, posypiemy i wymieszamy. Wymieszamy jeden i drugi. Jak mamy to porządnie wymieszane, o, jest wymieszane, to do tego na koniec dodaję granulatu. Granulatu dla gołębi e, Biotimed, jest to granulat na pierzenie. W ten sposób ten granulat wygląda. Także ja do tego dodaję granulatu. Raz do drugiego. Tutaj i to wszystko wymieszam z karmą ziarnistą. Zaraz to dokładnie wymieszam. No i po wymieszaniu da się ostrość złapać i to pokazać. Tak to wygląda. Granulat z karmą. Na końcu daję granulat, żeby po prostu olej, olej nie pił się do niego. No i mam dwie porcje. Jeszcze dołożyłem po kubeczku, także ja tak daję około dwadzieścia procent, żeby też nie przesadzić, bo ja mocno na oko daję między dwadzieścia a trzydzieści procent granulatu po prostu. Tutaj na pięć kubków ziarna mam dwa kubki granulatu, czyli, czyli granulat stanowi dwie, dwie siódme, dwie siódme jakby tej paszy u mnie akurat, ale to różnie, różnie bywa. Czasami daję siedem kubków, jak mam większy, siedem kubków karmy, trzy kubki granulatu, wtedy jest dokładnie, dokładnie trzydzieści procent. Czasami daję mniej, ale między dwadzieścia i trzydzieści procent podaję granulatu. Także teraz E, mogę już iść pokarmić gołębie. No i taką karmę u mnie dostają e, wszystkie gołąbki. O, już tutaj, już tutaj biegną. E, gołębie rozpłodowe. One mają w większości wypadków takie, takie większe, większe młode. Także, także gołębie e, lotowe. Tu jest rozpłód. Widać, nic nie zostawiają. Tu granulatu też im tu sypię gryty. O. Dostaną porcję i jak widać ładnie tu sobie zajadają. O, i młode też przychodzą, też jedzą. Trochę jedzenia miały, więc nie są tak e, mocno. O, tu młodzik. Akurat młody imbret dziewięćset jeden razy, razy trzynastka. No i tu wszystkim daję. Tu kolejny przedziałek. Są bardziej głodne, wcinają. I jeszcze jeden przedział. A już jeszcze nie nasypałem, a już dziobią.